Hej, witaj ponownie na kanale siedemdziesiąt mai Polska. W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiali o naszym module U P zero cztery, czyli module, który jest tak naprawdę w sprzedaży od niedawna, a do którego możemy włożyć kartę SIM. Dzięki temu będziemy mieli dostęp zdalny do naszego samochodu, do naszej kamery, która jest w aucie. Oczywiście działa to tylko w trybie parkingowym, no ale za chwilę pokażę Wam, jak to skonfigurować, bo jest to naprawdę bardzo proste, jednak niektórym stwarza to problemy. Pokażę Wam, jak rozwiązywać problemy, także myślę, że ten odcinek będzie przydatny dla wielu osób. Moduł U P zero cztery jest znany dla użytkowników kamery X dwieście. Współpracuje on również z naszą nową kamerą, czyli kamerą A osiemset dziesięć. Jednak do październikowej aktualizacji, w tej chwili mamy wrzesień, no do październikowej aktualizacji będzie działał tylko w trybie zasilacza trybu parkowania, czyli będzie nam włączał kamerę w tryb parkowania, no i zasilał ją podczas zwykłej jazdy. Dopiero w październiku wyjdzie ta aktualizacja. Mamy teraz dużo telefonów od Was, że coś jest nie tak, że miga cały czas czerwona dioda. I czy to tak ma być? Tak, do października tak ma być. Później wkładacie kartę SIM, aktualizujecie swoją kamerę. No i możecie się cieszyć z tych funkcji sieciowych, które w tej chwili możecie yy, mieć w kamerze X dwieście. Dzisiaj dowiesz się, jak skonfigurować ten moduł yy, i funkcje sieciowe. Opowiem Ci, jakie możesz napotkać problemy, co oznaczają kolory poszczególnych diod oraz jak radzić sobie z tymi wszystkimi problemami, jak to wszystko skonfigurować. W jednym z przyszłych odcinków pokażę Wam też, jak zamontować takie urządzenie w samochodzie, jak podłączyć to do skrzynki bezpiecznikowej. Dzisiaj tylko powiem, żeby instalować to, a konkretnie te kółko, instalować w miejscu, gdzie nie będziemy mieli tłumienia zasięgu. Czyli nie chowamy tego do jakichś schowków klimatyzowanych, podłokietników i, i tych rzeczy. Musimy mieć miejsce, gdzie ten zasięg będzie dobry, gdzie dostęp do sieci będzie dobry. Poza tym tutaj wkładamy też kartę SIM. Ważne jest to, abyśmy mieli dostęp. No i tutaj dostęp również do tego przycisku. Przycisk jest po to, żeby zresetować nam taki moduł. Teraz w kilku krokach powiem Wam, jak to zrobić, aby nasza kamera połączyła się z takim modułem. No i aby ten moduł w końcu ruszył, połączył się z siecią. Pierwszy i najważniejszy krok po zakupie naszej kamery to aktualizacja oprogramowania. Czemu to takie ważne? Ponieważ kamery mogą mieć stary soft, ponieważ kamery mogą nie mieć funkcji wszystkich, tak jak w kamerze A osiemset dziesięć, która zyska te funkcje sieciowe dopiero od październikowej aktualizacji. Dlatego aktualizujemy, podłączamy nasz moduł. Moduł też się zaktualizuje. Jeśli nie wykonamy tego kroku, możemy nigdy nie połączyć funkcji sieciowych, nie włączyć funkcji sieciowych w naszej kamerze. Kolejną rzeczą jest wybór karty SIM. Ważna rzecz, ponieważ musimy wiedzieć, jaki operator ma dany zasięg w rejonie, gdzie stoi najczęściej nasz samochód.
E, także pamiętajcie, nie wybierajcie tego, który ma najlepszą ofertę na rynku, tylko wybierajcie, sprawdźcie najpierw jak z zasięgiem w miejscu, gdzie samochód będzie stał najczęściej, ponieważ użytkownicy no, już wielokrotnie nam zgłaszali, ponieważ ten moduł działa już dość długo, więc y, użytkownicy kamer X dwieście go super przetestowali i my wiemy, jakie są problemy. Oni zresztą też i wiemy, jak je rozwiązywać, ponieważ zawsze dajemy Wam odpowiedź na to, jak to zrobić, aby, aby było dobrze. Aktywujemy kartę SIM, wkładamy ją do jakiegoś urządzenia, aktywujemy taką kartę, zdejmujemy z niej PIN, to jest bardzo ważny krok. Gdy już zdejmiemy PIN, wkładamy go do kamery, no i dalej przechodzimy do dalszej konfiguracji. Gdy miga nam czerwona dioda, to niedobry znak. Gdy miga nam zielona dioda, to już lepiej, to znaczy, że szuka zasięgu, a gdy miga nam, gdy już nam przestanie migać, czyli świeci się światłem stałym, wtedy znaczy, że nasza kamera połączyła się z siecią i mamy połączenie, o, jesteśmy online. Podłączyliśmy, jesteśmy w studio. Kolejną rzeczą jest karta SIM, tak jak już wcześniej mówiłem. Karta SIM, musimy wiedzieć, czy dany operator ma zasięg w miejscu, gdzie stoi najczęściej nasz samochód, czy ten zasięg jest dobry na tyle, że będzie dobrze jakby nam wrzucał te filmy na chmurę. Następnie aktywujemy sobie taką kartę w jakimś urządzeniu, wkładamy ją do adaptera. Oczywiście wcześniej zdejmujemy PIN, ponieważ jeśli będziemy mieli PIN, no niestety nie będziemy mogli się połączyć, będzie nam cały czas migać czerwona dioda. Więc włóżmy sobie tą naszą kartę SIM. Robi się to bardzo prosto, ponieważ tutaj bierzemy szpikulec, który mamy z U P zero cztery, wyjmujemy tackę, wkładamy, wkładamy kartę. No i dalej nam miga. W tej chwili musimy wziąć naszą aplikację, odpalić aplikację siedemdziesiąt mai, gdzie wcześniej jesteś, byliśmy połączeni. I zaraz Wam pokażę, jak to zrobić na przykładzie kamery X dwieście, czyli om-, kamery Omni. Tak samo będziecie to robić w kamerze A osiemset dziesięć i pewnie w innych kamerach, które będą miały sieć, dostęp do sieci. Pamiętajcie jedną ważną rzecz. Po włożeniu karty SIM, tak jak wcześniej pokazywałem, musimy zrobić reset tym przyciskiem. W tym momencie powinna zresetować nam się kamera, tak jak właśnie się dzieje. I za chwilę uruchomi się ona ponownie. Robimy to po to, aby nasz moduł się zalogował do sieci, pobrał A P N, czyli protokoły odpowiednie. No i jeśli tego nie zrobi, to zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. Zresetowaliśmy, nasz moduł zaczął migać. No, w tej chwili łączy się z siecią. No i mamy kamerę online. Zaraz pokażę Wam, jak ręcznie wprowadzić A P N, czyli jak ręcznie ustawić ustawienie sieci, jeśli nam automatycznie nie pobrało. No i jest jeszcze druga opcja, właśnie te automatyczne, automatyczna konfiguracja. Najpierw zrobimy automatyczną, później pokażę Wam, jak zrobić ręczną. Odpalamy naszą aplikację siedemdziesiąt mai, łączymy się z kamerą. Jak to zrobić, znajdziecie w jednym z odcinków, który wcześniej nagrałem. No i tutaj mamy taki magiczny przycisk na dole.
Nazywa się Dodaj cztery G. Klikamy, mamy informację, aby włożyć kartę SIM. Klikamy dalej, damy tutaj te komunikaty. Mamy też opis lampek. Zaczynamy. Klikamy gotowe i mamy połączenie z rejestratorem, wykrywanie modułu cztery G, karta SIM wykryta. No i teraz zapytał nas o konfigurację A P N-u. Automatycznie chcę to zrobić, klikamy OK. Czy aplikacja pogratulowała nam połączenia? Klikamy rozumiem. No i mamy podłączony moduł. No mamy zakładkę tutaj zarządzaj modułem cztery G. Ogólnie ta zakładka steruje nam jakby wszystkimi sie-, sieciami, znaczy funkcjami sieciowymi w tym module. No i mamy tutaj tak, e-mail tego urządzenia, mamy rozwiązywanie problemu z siecią cztery G. Gdy wystąpi jakiś problem, możemy to wcisnąć, ono wtedy nam podpowie, co może być nie tak. Mamy automatyczną konfigurację A P N i tutaj zalecam to robić w momencie, gdy na przykład robimy jakąś aktualizację, gdy nam moduł, nie wiem, po aktualizacji się automatycznie nie połączył, wtedy wchodzimy sobie w tą automatyczną konfigurację. Klikamy OK. Wszystkie dane od operatora pobierają się, jak widać, automatycznie. Może być też taka sytuacja, że na przykład są operatorzy, którzy nie mają tego automatycznego A P N-u. Wtedy taki A P N, zgłaszamy się do operatora, dostajemy dane, no i musimy wklepać to tutaj ręcznie. No i mamy podłączony moduł. Jak widzimy, po przejściu w tryb parkingowy możemy połączyć się zdalnie, możemy sprawdzić, gdzie stoi nasz samochód. Mamy też dostęp do centrum alarmowego. Ważna rzecz, jeśli chcemy coś zmieniać w trybie parkingowym, to musimy mieć włączony zapłon. Nigdy nie róbcie tego na wyłączonym zapłonie na trybie parkingowym, ponieważ wtedy kamera jest tylko w trybie czuwania i będzie Wam mówić, że nie jest podłączony hardware kit, czyli nie jest podłączony ten zasilacz. Gdy jesteśmy połączeni, mamy informację, że nasza kamera jest online. Pamiętajcie, że tutaj ograniczenia chmurowe są takie, że zdalny podgląd możemy mieć tylko pół godziny dziennie. Bardzo fajnie jest to rozwiązane po to, aby ludzie nie korzystali z tego jako z monitoringu ciągłego, tylko żeby, e, korzystali z tego no, w momencie, kiedy tak naprawdę zajdzie taka potrzeba, czyli gdy dostaniemy jakąś informację, że coś podejrzanego się dzieje wokół auta, albo gdy mamy na przykład jakąś informację, że była jakaś kolizja. Moduł U P zero cztery, jak mogliście zobaczyć, fajne urządzenie, urządzenie, które daje nam nowe funkcje, urządzenie, dzięki któremu mamy dostęp stały, nadzór nad naszą kamerą i jest cały dostęp do tej naszej kamery. Prosty w konfiguracji, tak naprawdę w aplikacji wszystko konfigurujemy, załatwiamy wszystkie problemy. Jeśli macie jakieś pytania, jeśli macie jakieś uwagi, piszcie w komentarzach. Zostawcie też łapę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, abyście mogli cały czas dostawać informacje o nowych odcinkach, ponieważ będziemy coraz częściej to kręcić. Fajnie, że jest już Was tyle. Pozdrawiamy Was serdecznie. Na razie.